Podrywał Cichopek w programie Moja mama i twój tata. Zaskakująca reakcja celebrytki. Kolejny odcinek matrymonialnego show nadawanego na antenie Polsatu Moja mama i twój tata już za nami. Co działo się w czwartym odcinku programu? Były poważne rozmowy, chwile zwątpienia, a nawet podrywanie Katarzyny Cichopek przez jednego z uczestników. Kolejny odcinek Moja mama i twój tata pełen emocji. Wraz z początkiem września na antenie Polsatu wystartowało nowe matrymonialne show o jakże ciekawym tytule Moja mama i twój tata. Uczestnikami programu są osoby dojrzałe, posiadające dorosłe dzieci, które bacznie przyglądają się randkowym poczynaniom swoich rodziców. Na patrzeniu i komentowaniu jednak się nie kończy, a młodzi bohaterowie poddawani są różnym zadaniom, od których w znacznej mierze zależą dalsze losy ich rodziców. Program ten prowadzony jest przez Katarzynę Cichopek, która niedawno, wraz z Maciejem Kurzajewskim, zasiliła szeregi Polsatu. Gospodyni matrymonialnego formatu stara się być wsparciem dla uczestników i w momencie napiętej atmosfery robi, co w jej mocy, by ją uspokoić. To. A jak łatwo się domyślić, w miejscu, gdzie chodzi o uczucia i emocje, o konflikty i ostre wymiany zdań nie jest trudno. Co działo się w czwartym odcinku Moja mama i twój tata? Zdecydowanie nie zabrakło nieoczekiwanych zwrotów akcji. Wielkie emocje w Moja mama i twój tata. W środę dwudziestego szóstego września wyemitowany został czwarty już odcinek randkowego show Moja mama i twój tata, gdzie osoby dojrzałe mają okazję odnaleźć szczęście oraz miłość. Choć brzmi kusząco, nie zawsze jest tak kolorowo, jak mogłoby się wydawać, a widzowie, którzy obejrzeli najnowsze wydanie programu, mogli sami się o tym przekonać. Katarzyna Cichopek postanowiła porozmawiać z uczestnikami w cztery oczy. Były to rozmowy niezwykle szczere i pełne emocji. Bohaterowie Moja mama i twój tata przed kamerami opowiadali o tym, kim są najbardziej zainteresowani. Krzysztof opowiedział prowadzącej o swoim trudnym dzieciństwie. Były również rozmowy opierające się na sferze intymnej. Monika, Donata oraz Piotr zawzięcie rozmawiali na temat miłości fizycznej i szybko okazało się, że mają zupełnie inne poglądy, a całej dyskusji przysłuchiwały się ich dzieci.
Skłoniło ich to do własnych rozważań i dzieleniem się przemyśleniami pomiędzy sobą. Uczestnik Moja mama i twój tata zaczął podrywać Katarzynę Cichopek. W ostatnim wydaniu Moja mama i twój tata doszło do nieoczekiwanych wyznań i to nie w kierunki uczestników, a prowadzącej. Katarzyna Cichopek zabrała Piotra na rozmowę i ich dyskusja od razu weszła na temat miłości. Mężczyzna z uśmiechem przyznał, że podobają mu się ciemnowłose kobiety. W tym momencie gospodyni postanowiła zapytać go, czy ma swój typ urody. Gdy potwierdził, poprosiła go, by opisał, jak powinna wyglądać jego idealna potencjalna partnerka. Spójrz w lustro, wypalił Piotr. W pierwszej chwili Katarzynę Cichopek zamurowało. Następnie zaczęli rozmawiać o wątpliwościach i uczuciach, a gospodyni dała mężczyźnie kilka ważnych rad. Na koniec, gdy opuszczali pomieszczenie, zapytał aktorkę, czy wyjdą razem pod ramię i zakomunikują innym uczestnikom, że Piotr znalazł już swój cel w życiu. Prowadząca grzecznie odmówiła. Bardzo jesteś miły, ale wiesz, moje serce jest zajęte, wyjaśniła Katarzyna Cichopek.